Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy tutorial dla wszystkich początkujących, którzy chcą się nauczyć rozpoznawać oczka, robić różnego rodzaju oczka, no i oczywiście zaczynać robótkę. I mamy tutaj szóstkę, szydełko i dodatkowo bardzo ładną zieloną włóczkę w takim kanarkowym kolorze. Tutaj są wszystkie parametry tej włóczki i zrobimy sobie parę różnych oczek. Będą to oczka łańcuszkowe, będą półsłupki, słupki, oczka ścisłe i na zakończenie oczka łańcuszkowe, ale takie w robótce, a nie w powietrzu. Zaczniemy sobie od oczek łańcuszkowych w powietrzu, czyli sam początek robótki. W ten sposób nakładamy włóczkę na dłoń, czyli tutaj mamy na palcu wskazującym dookoła środkowego palca i palca wskazującego. I teraz pomiędzy wyciągamy sobie pierwsze oczko pomiędzy palcami i zaciskamy pętelkę. Teraz układamy włóczkę w ten sposób pod ostatnim palcem. Przechodzi od dołu i dookoła palca wskazującego. Teraz sobie przytrzymujemy czwartym palcem i kciukiem. W ten sposób regulujemy długość włóczki i końcówkę mamy pod czwartym palcem. Zaczynamy od oczek łańcuszkowych i robimy sobie dziesięć oczek łańcuszkowych. To będzie nasz pierwszy rządek i potem po dziesięć oczek z każdego kolejnego rodzaju. Teraz nabieramy od góry i przeciągamy przez oczko. Znowu tutaj od dołu, od góry i przeciągamy przez oczko. Teraz numer trzy i idziemy szydełkiem w prawą, w lewą stronę. W ten sposób nabieramy sobie oczka łańcuszkowe w powietrzu. Tutaj mamy dziesięć oczek. Jak się przyjrzycie, jak wyglądają, to przypominają jodełkę albo taki wzorek zrobiony z literki V. I właśnie my to tak nazywamy. Albo jodełka, albo fałki. Taki zapleciony warkoczyk. Tak właśnie wyglądają oczka łańcuszkowe w powietrzu, czyli te, od których zazwyczaj zaczynamy robótkę, albo te właśnie, które nabieramy na przykład na wysokość, albo jako łącznik pomiędzy różnymi innymi oczkami. Jeśli chodzi o drugą stronę tych oczek, to mają tam takie łuczki, takie wypukłe łuczki, czyli nie są z dwóch stron takie same. Z jednej strony mamy warkoczyk, jodełkę, a z drugiej strony łuczki. I teraz em, zrobimy sobie kolejny rządek. Teraz to będą oczka ścisłe i nabieramy na sam początek na wysokość jedno oczko. Jedno oczko łańcuszkowe Po to są nasze oczka na wysokość, żeby się nam ładnie budowały boczki, żeby nie było zagięć. I teraz przy ścisłych oczkach bierzemy jedno oczko na wysokość, ponieważ one są dosyć niskie. Teraz wbijamy się w oczko, przeciągamy włóczkę przez to oczko i teraz mamy dwie pętelki na szydełku i przeciągamy włóczkę przez te dwie pętelki. Nabieramy szydełkiem i przeciągamy. I to jest oczko ścisłe. Teraz mamy jedną pętelkę na szydełku. Tak wygląda nasze ścisłe oczko. I widzicie łuczek na samym początku rządku. To jest nasz łuczek z jednego nabranego oczka na wysokość. I tutaj też tworzy się taki warkoczyk. Mamy jedną pętelkę na szydełku. Wbijamy od razu szydełko w oczko. Nabieramy włóczkę. Mamy teraz dwie pętelki na szydełku i przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki. To jest kolejne oczko ścisłe. Teraz robimy cały rządek takich, czyli wbijamy w środek oczka, przeciągamy sobie, mamy dwie pętelki i teraz przez dwie pętelki przeciągamy włóczkę. Następne oczko, znowu w środek naszej fałki się wbijamy, wyciągamy pętelkę i przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki. Na górze znowu się nam robi warkoczyk jodełka. Tak wygląda góra tych oczek. Jeśli chodzi o bok, mamy tutaj po prostu kreseczki. Jedną grubszą, jedną chudszą kreseczkę. I fałki na górze. I teraz robimy sobie cały rządek takich sześć. To jeszcze zostały nam cztery. I to był nasz rządek ścisłych oczek. Tak sobie wyglądają. To jak widzicie ścisłe, dosyć ścisłe i mamy właśnie łańcuszek na dole, łańcuszek na górze i po środku kreseczki. Teraz bierzemy sobie na wysokość dwa oczka łańcuszkowe w powietrzu. Odwracamy robótkę i będziemy robić półsłupki. Zrobimy sobie cały rządek półsłupków.
I żeby zrobić półsłupek, nabieramy na szydełko włóczkę. Jeszcze raz nabieramy od dołu do góry i teraz wbijamy się w oczko. Tutaj się wbijamy pod jodełką, czyli tutaj widzicie te dwa ramiona literki V i musicie wbić się pod obydwa. Teraz mamy trzy pętelki na szydełku i przeciągamy włóczkę przez wszystkie trzy. Tak wygląda nasz półsłupek. No i wyobraźcie sobie, teraz mamy jedną pętelkę, teraz dobieramy drugą pętelkę, przebijamy się pod V-ką i wyciągamy trzecią pętelkę. Stąd mamy trzy pętelki na szydełku i teraz przeciągamy włóczkę przez wszystkie trzy, kolejny półsłupek i znowu nabieramy, wbijamy się w oczko i przeciągamy przez wszystkie trzy pętelki. Jak widzicie, półsłupki są mniej więcej dwa razy większe od ścisłych oczek, dwa razy dłuższe. Jeśli, jeśli chodzi o ich kształt, to mamy tutaj jedną długą kreseczkę i dwa, dwie takie mniejsze, idące właśnie z boku. Tak wyglądają półsłupki. A na górze znowu nam się robi łańcuszek jodełka. I teraz kończymy sobie rządek, robimy do końca właśnie oczka takie. Jeszcze tylko patrzymy, jak to wygląda z drugiej strony. Z drugiej strony wygląda tak samo jak z przodu, mniej więcej. Nabieramy, wbijamy się w oczko, wyciągamy teraz przez trzy pętelki, przeciągamy włóczkę i znowu nabieramy, wbijamy się w oczko i przeciągamy przez wszystkie trzy pętelki. I tak sobie robimy aż do samego końca. Jeszcze zostały nam e, dwa oczka do końca rządku i przeciągamy włóczkę przez trzy pętelki. Mamy teraz jedną pętelkę na szydełku, nabieramy, wbijamy się w oczko i trzy pętelki przeciągamy przez wszystkie trzy. I to był rządek półsłupków. Kolejny rządek to jest rządek słupków. I żeby zacząć słupki, bierzemy trzy oczka na wysokość, czyli przy ścisłych oczkach to było jedno, przy półsłupkach dwa, a przy słupkach trzy. Jak możecie sobie wyobrazić, słupki są jeszcze większe. Teraz nabieramy na szydełko, tak jak do półsłupków, mamy trzy pętelki na szydełku Bierzemy sobie włóczkę, przeciągamy najpierw przez dwie pętelki, a potem przez pozostałe dwie. I tak wygląda słupek. Jak widzicie, jest naprawdę bardzo pokaźnych rozmiarów, całkiem spory. Wygląda właśnie jak podwójny półsłupek, stąd też się bierze ta nazwa. I znowu nabieramy na szydełko, mamy trzy pętelki i najpierw przez dwie przyciągamy, mamy dwie znowu i przez kolejne dwie. Nabieramy, wbijamy się w oczko, trzy pętelki na szydełku, przyciągamy przez dwie, potem przez dwie i to są nasze słupki. I tutaj mamy cztery słupki i łańcuszek na samym początku. Na górze znowu mamy fałki, warkoczyk, jodełki, zwał jak zwał. Tak samo jak przy pozostałych wzorkach. Jeszcze nam zostały trzy oczka i tutaj mamy przez dwa, przez dwa. Nabieramy, wbijamy w oczko, przeciągamy przez dwie pętelki, potem przez dwie. I znowu to samo i to jest nasze ostatnie oczko w tym rządku. Tutaj też przez dwie pętelki i potem przez dwie. I tak wyglądają różne oczka. Na samym do-, dole był łańcuszek, potem były ścisłe oczka, jeden rządek, jak widzicie, najmniejsze, najdrobniejsze oczka, potem mamy półsłupki, jeden rządek, są troszkę większe i słupki są dwa razy większe. I sobie możecie porównać wzorki. Oczywiście te największe oczka są też najbardziej luźne, czyli jest pomiędzy nimi dosyć duża przestrzeń. Te oczka drobne są dosyć ciasne, ścisłe, czyli jeżeli chcemy mieć luźniejszą robótkę, którą się szybciej robi, to lepiej ją zrobić z dużych oczek, a jeśli trochę bardziej zbitą, bardziej ciasną, to z małych oczek, czyli albo z półsłupków, albo z na przykład ze ścisłych oczek. I tak wygląda różnica we wzorku.
I jeszcze możemy sobie zrobić jeden rządek e, oczek łańcuszkowych, takich zwykłych oczek, które e, się używa na zakończenie na przykład na samym brzegu, żeby był ładny brzeg. Robimy je w ten sposób, że wbijamy się w oczko, tak standardowo. Mamy dwie pętelki na szydełku i przeciągamy jedną pętelkę przez drugą. I znowu wbijamy się w oczko, przeciągamy, mamy dwie pętelki i przeciągamy jedną pętelkę przez drugą. W ten sposób i tak. Czyli nie przeciągamy do końca, ta jedna pętelka zostaje nam na zagięciu szydełka i przeciągamy ją od razu przez kolejną pętelkę. I to, co tutaj się nam kształtuje, to jest taka jodełka, która nie jest na samej górze naszych oczek, tylko tak troszeczkę z boku. Tak jak widzicie, ona nie jest na samej górze. Wygląda tak samo jak zakończenie tych innych oczek, ale znajduje się bardziej z boku. I to jest idealny wzorek na zakończenie robótki, na wyrównanie brzegów, na przykład na dół czapki albo na krótszy bok szalika. Bardzo ładnie i porządnie właśnie wygląda robótka zakończona oczkami łańcuszkowymi. I teraz jest jeszcze jeden rodzaj oczek. Jeżeli chcemy połączyć dwie końcówki ze sobą, to właśnie przebijamy się przez oczko, przeciągamy włóczkę przez dwie części, dwie strony i w ten sposób możemy połączyć dwa różne elementy robótki. Jeśli chodzi o wprowadzenie do oczek, to by było na tyle. To są nasze podstawowe oczka. Są potem różne dodatkowe, ale to jest nasza podstawa. Czyli mamy tutaj ścisłe oczka, półsłupki, słupki i na końcu oczka łańcuszkowe. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!